Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich na, kala, na kanale Wykopki z Eksploratorem Majkiem. Dziś wyruszamy w taki terenik, taki lasek. Troszkę można powiedzieć górzysty. Teraz tak pomiędzy tymi drzewami na filmie może nie widać. <clears throat> Ale tutaj znajduje się... Teraz ta droga biegnie pomiędzy dwoma takimi większymi górkami. Tutaj mamy po lewej, tak troszkę idzie, może coś będzie widać. I tutaj z prawej strony. <clears throat> Cóż, dzisiaj niestety sam. Patryk nie mógł ze mną przyjechać, więc postanowiłem sam wyruszyć tutaj w trasę, zbadać ten teren. Troszkę popatrzyłem na stare mapy i z tego, co udało mi się ustalić, pod koniec dziewiętnastego wieku na jednej z tych górek, prawdopodobnie tutaj ta z lewej strony, na tej górze prawdopodobnie stał wiatrak. Idziemy, poszukamy, może znajdziemy jakieś ślady, może jakieś monetki, guziki, nie wiem. Może jakieś ślady po tym młynie, wiatraku, może jakieś cegły, nie wiem, może, może coś uda się znaleźć, jakieś ślady przebywania człowieka tutaj. No zobaczymy, co wyjdzie. No jak zawsze powtarzam, że szansa na to, że coś znajdę, jest taka sama jak na to, że nic nie znajdę. Ale to wiadomo. Trzeba pochodzić, swój kilometraż zrobić, czas wypracować i może coś uda się nam tutaj w tym lasku, jakże fajnym i przyjemnym, znaleźć. Ale piękna pogoda dziś. Tylko już kurczę, te robale się trochę pobudziły, ale to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że będę miał co pokazać, co poopowiadać, czym się pochwalić. Także mam nadzieję, że już niebawem widzimy się przy pierwszym dołeczku. No i mamy pierwszy taki ładniejszy sygnalik. Się tutaj znajduje. Zaraz zobaczymy, co to jest. No, jakiś kawałek. Niestety kawałek mosiądzu. Ale nie wiem, co to mogłoby być. Jakiś coś od czegoś. Ale mamy pierwszą rzecz wykopaną. Miejmy nadzieję, że będzie więcej i lepiej. Do następnego dołeczka. <clears throat> Słuchajcie, jest pierwsza taka, można powiedzieć, starsza znajdka. Mianowicie będzie to kuty, stary kuty gwóźdź. I to dosyć sporych rozmiarów. Kuty gwóźdź.
Jesteśmy tu na wzgórzu. Droga nie była jakaś super łatwa. Troszkę ciężko się szło pod taką górę. Dość stroma ona jest. O. Mamy takiego kutego gwoździa. Słuchajcie, może. Czy to pozostałość po tym wiatraku? Czy może coś innego tu było? Na pewno, skoro taki gwóźdź się tu znalazł, to na pewno jakieś ślady człowieka tutaj będą. Las jest w miarę młody, więc podejrzewam nawet na tych mapach, które już przeglądałem, po prostu tego lasu tu nie było. To ten teren był oznaczony jako gołe wzgórza. Dlatego między innymi miał się tu znajdować ten wiatrak. Czy ten gwóźdź mógł pochodzić z tego wiatraka? Niewykluczone. Zobaczymy. Może znajdziemy coś jeszcze. Do następnego dołeczka. No i niedaleko tego, o, troszkę kamerkę przestawię. Niedaleko tamtego dołeczka z gwoździem mamy jakiś ołów. Przed chwilą wykopałem. No, jest to niewątpliwie plomba ołowiana. Właściwie pół plomby ołowianej. Jakieś napisy są. Nie chcę za mocno trzeć, żeby... Już na poprzednim filmiku mi zwrócono uwagę, ja się niestety pomyliłem. Mam dwie szczoteczki. Ta jest z miękkiego włosia. Drugą mam przecież włosiem stalowym. Niestety potraktowałem monetkę. Tu jest jakiś napis. Poczekajcie, pozwólcie, że spróbuję to. Ojejku, za bardzo nic nie widać. Są jakieś litery, ale no niestety dość zajechane. Czy z tej strony będzie, nie wiem, jakiś znaczek, monogram, orzełek może. Nie wiem, te litery tak słabo widoczne, muszę w domu sprawdzić pod lupą może. Ale na pierwszy rzut oka przypominają mi cyrylicę. Wiadomo, znajdujemy się cały czas po stronie zaboru ruskiego, byłego zaboru ruskiego. dziewiętnasty, koniec dziewiętnastego wieku to, jak wiemy wszyscy, kto zna historię, troszkę się interesuje, wie, że to jeszcze okres zaborów. No tu coś ewidentnie jest, ale strasznie zajechane. Ale cóż, mamy pierwszego na pewno jakiegoś starszego, ciekawego fanta. Tutaj są jakieś te literki, jakaś legenda. Spróbuję teraz, nie widzę, spróbuję w domu przy, <clears throat> za pomocą lupy to odczytać. Ja jeżeli uda mi się odczytać, to na pewno się o tym dowiecie, bo napiszę tutaj gdzieś na dole filmu, co to, cóż to mogło być. Do następnego dołeczka. Robi się ciekawie. Mamy kolejnego fanta. Całkiem niedaleko tej plomby, dosłownie kilka kroków. Mamy medalik. Delikatnie go. Oj, spadłem. Co ja mam, że zawsze chcę tak delikatnie to trzymać, żeby tego nie zniszczyć. Jak tą szczoteczką tutaj staram się to lekko poczyścić, to zawsze mi wypada z rąk. To już jest. No to bym musiał troszkę wymoczyć to w wodzie z mydłem i wtedy spróbować delikatnie to podczyścić.
No, mam jakiś ładniejszy medaliczek. Za wiele tu nie widać. W domu go wyczyszczę, może uda mi się. Może nawet jakbym go wyczyścił, to bym spróbował go może zrobić zdjęcie i wstawić go wtedy. Znowu mi wypadło. Ale jest ciekawie, no. Zaczyna się robić dość gęstawo. Dobra, to mamy taki medaliczek. A nie będę tutaj próbował, żeby go zniszczyć. W domu go wymoczę, spróbuję. Najwyżej napiszę lub wstawię zdjęcie, żebyście i wy wiedzieli, co to dokładnie było, co ten medalik tutaj nam yy, przedstawiał. Do następnego dołeczka. Słuchajcie, kolejny taki mały dołeczek. Teraz takie maleństwo nam wyszło. To też jest jakiś medaliczek, ale jaki malutki. Takiego maleństwa chyba jeszcze nigdy nie trafiłem. Ale naprawdę też jest, że tak powiem, bardzo przybrudzone. Ale widzę, że chyba coś na... Ej, niestety dostałem telefon, wideo było przerwane. Ukazuje nam tutaj się Matka Boska. Naprawdę. Ale jakie maleństwo. Super. Nie będę tego teraz tu czyścił. W domu to wymoczę, wtedy delikatnie przeczyszczę. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do następnego dołeczka. Słuchajcie, taki dołeczek. Wy już pewnie widzicie, co się tu znajduje. Mamy pierwszą krągłość. A cóż to nam się tu pokaże? O, co, co to takiego? Nie widzę jeszcze, jeszcze. Zbyt mało. O, chyba. Nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem. Tak. Tu już widzę. Międzywojnie, super. Dwa grosze międzywojenne. O, tutaj awers jest bardzo ładny, czytelny. Rewers też jakby go troszkę podczyścił, ale raczej tego nie będę robił, zostawię jak jest. Tę monetkę znam. Jest troszkę oblepiony, troszkę zajechany, ale w sumie też widać, że jest o orzek rocznika niestety nie, nie widzę, też nie chcę nie wiadomo jak mocno drzeć tutaj po tej monecie. Ale mamy, jest pierwsza monetka, dwa grosze międzywojnie. Miejmy nadzieję, że to nam otworzy jakiś większy woreczek z monetami, fajnymi fantami. Do następnego dołeczka. Słuchajcie, wyszło mi teraz takie coś z takiego dołeczka niewielkiego. To jest metalowe, ale słuchajcie, nie wiem, czy to po prostu moja wyobraźnia i te purchle tutaj, znaczy nie wiem, czy to purchle, ale przypomina mi to trochę jakby mm, jak yy, znajdowali ludzie o <clears throat> te takie żmijki, czy jak to się tam, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, z okresu napoleońskiego, tam do spinania szat. Tylko że tam to było chyba miedziane, a to jest stalowe, ale też mi to trochę przypomina. Nie wiem, czy to po prostu moja wyobraźnia, czy, czy to może być faktycznie coś z tego rodzaju, czy to po prostu kółeczko spłaszczone, taka ta ósemeczka do, do łańcucha. Nie wiem, ale tutaj takie Tak jakby tak wysadzane, tak aż ładnie by tak równo nie, takich purchli nie dostało. I tutaj tak spłaszczone, pod koniec tu ładnie zakończone tak tempo. No nie wiem. Co wy o tym sądzicie? No i zmieniamy powoli lokalizację na tamtym wzgórzu. Już nic, obchodziłem je tak w koło w miarę. Nic już więcej nie było. Nawet sygnałów śmieciowych jakoś za bardzo nie ma. Poszliśmy na góreczkę obok, a teraz idziemy na, można powiedzieć, takie jakby bliźniacze wzgórze, które znajduje się tuż obok, po tej drugiej stronie e, drogi, którą pokazywałem na początku. Zobaczymy, może tam będą jeszcze jakieś ślady. No tam już nic więcej nie było, albo po prostu jest miejscówka obszukana tak dobrze, albo może nic tam nie było, może się myliłem. Tego raczej się już nie, nie dowiem, chyba że na tym bliźniaczym wzgórzu coś znajdę. Trochę się pokręcę po okolicy. Jak nie, po prostu pójdę dalej w las, ale muszę przyznać wam szczerze, że te góry męczą. Dzisiaj jest piękna pogoda, słoneczko, cieplutko. Wiadomo, gdzieś tak wyjdę to trochę lepszą, taką lepszą, <clears throat> bardziej otwartą przestrzeń, to troszkę wiaterek zawieje, to tak się przyjemnie robi. W lesie to nawet tak, nawet bym się pokusił, żeby powiedzieć, że jest nawet dość duszno. Słuchajcie, z tego miejsca chciałem pozdrowić wszystkich oglądających, wszystkich wspierających i zachęcić nowych oglądaczy, podglądaczy, <laughs> jak to zwał, tak zwał, do zasubskrybowania mojego kanału. Będę wiedział, że to się wam podoba, żeby nagrywać dalej. No i zostawienie tam tego kciuka, w zależności od waszych uczuć. Oczywiście liczę na jak największą ilość tych kciuków w górę niż w dół, ale każdy robi według własnego, kliknie według własnego sumienia. O, mamy jakiś sygnalik przy okazji, nawet taki dość ładny, jak już tu z wami rozmawiam, to go wykopię przy was. Zobaczymy, cóż to będzie. O, to nie wiem. Wołają na to tabletki teściowe, a to jest chyba te na wściekliznę. Nie wiem, co to jest dokładnie. A jakiś śmieciowy sygnał. A szkoda, myślałem, że będzie coś fajnego. Dobra, ruszam dalej. Widzimy się przy następnym dołeczku. Mam nadzieję, że już niebawem. Słuchajcie, mamy kolejną znajdkę. Jeszcze nie wiem, co to... To jest jakby jakaś klapka? Słuchajcie. Ej, to jest coś bardzo fajnego. To jest taki... Jakby tak, zawiasik to jest jakaś klapka. Nie wiem, czy to klapka od fajki. Czy jak... Może ktoś będzie umiał poznać taki przedmiot.
Jakoś ładnie to było przyozdobione. A idziemy tutaj taka droga. Nie wiem, czy to jest jakaś stara leśna droga, czy to jest... No na dzisiejszą też tak nie wygląda za bardzo. Na pewno nie jest uczęszczana. Ale zobaczcie, jaki fajny przedmiot. To jest jakaś klapka, chyba od fajki. Tak mi pierwszy przychodzi na myśl, ale może wy będziecie potrafili mi podpowiedzieć. No a jest fajnie. Do następnego dołeczka. Niedaleko tej klapki, ja tam mówiłem, że ona od fajki, a jeszcze mi się przypomniało, że to mógł być zgaszacz tej, zgaszacz, nie jak to się fachowo nazywa, świeczki. Kiedy świeczka się upalała, bo to było tak nałożone, świeczka się upaliła do pewnego momentu i to cyk, zamykało świeczkę. A teraz tutaj o, posłużyło mi jako rekwizyt zatyczka chyba od perfumu jakiegoś czy coś, nie wiem, z napisem Kolia. Nie wiem, czy to coś starszego, czy świeżego. A mamy następnego fanciora. Lecimy dalej. Słuchajcie, nie uwierzycie. Idę tutaj pod tą górę, właściwie już jestem na szczycie. Taki dołeczek, a z dołeczka a chyba coś fajnego. Zobaczcie, co się ukazuje naszym oczom. Mega srebro. Mega sreberko. Nie, nie, super, super, nie wierzę. Co to jest? Co my tu mamy? O, nie mogę. Co to jest? Jakie srebro? Wow. Lekko poczyścimy. O, ale piękny orzeł. Orzeł. Tak jakby potężne skrzydła, ładny ogon. Nie wiem, czy to nie jest coś zygmuntowskiego. Raczej polska moneta z okresu polskich królów. Ładny orzeł. Tutaj coś... Tak! Zygmunt Stary, słuchajcie, zobaczcie. Widać jego jest trochę starty, ale o, pokaz, postaram się. Jest Zygmunt Stary. Ja nie mogę, jakaś piękna moneta Zygmunta Starego. Nie wiem, co to. Jakiś szóstak, czy, czy co to będzie? Jest nawet chyba data. pięćdziesiąt pięć, coś tu widzę. A nie, gros. Nie wiem, nie widzę nominałów. W domu sprawdzę. Na pewno wam napiszę. Nie, nie mogę, jaka moneta. Na pewno pokręcę się tu trochę dłużej po tej okolicy. Może jeszcze coś będzie. Ja nie mogę, ale super monetka. Dla takich chwil to warto chodzić w całe dnie. Do następnego. Nie mogę, super, cześć. No i trafiła nam się taka współczesna pamiątka.
Po pracownikach leśnych. Całkiem dobry klucz do piły. Ja trochę go wyczyścić, jeszcze się pewnie przyda w robocie. Ha. Takie rzeczy też się znajduje. Do następnego. <clears throat> Pod tym korzeniem gdzieś tutaj wyszła nam... A tu jest, dobra. Mamy kolejną krągłość. A cóż to takiego tym razem mamy? Jeszcze raz coś, coś bliższego naszym czasom, aniżeli temu, temu sreberku, które znalazłem niedawno. Cóż to takiego, czekajcie. Ha. Tak, dziesięć groszy P R L. Ha. Ale jest kolejna krągłość. Do następnego. Słuchajcie, mamy kolejnego fancika. Leży o tam. To jest jakiś chyba P R L-owy guziczek z orzełkiem. Ten posrebrzany czy emaliowany, tak, tak jak myślałem. Ech, jakiś wojskowy może. Starszy, czyjś starszy brat, może ojciec, a może ktoś sam tędy przechodził. No, ładny guziczek z orzełkiem. Nawet dość fajnie zachowany. Dobra, lecimy dalej. No, zeszliśmy już trochę, trochę niższe partie tego lasu, już po tych górach, już tam za bardzo nic nie wychodziło. Teraz wracamy, ale tu zeszliśmy taki mały zagajniczek. Nie wiem, coś tam no, nam tu wypadło, coś fajnego, jakaś krągłość. O, jak miło. O, i to sobie nie takie stare, psi numerek. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. Ha. Spoko. Numerek tysiąc pięćset trzydzieści trzy. Może ktoś pamięta, kto miał tak psa zarejestrowanego, musiał znajomych popytać w okolicy. Właściwie tam może dziadków, rodziców. <laughs> Dobra, do następnego. Słuchajcie, <clears throat> tak troszkę dziwna sprawa. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. Odszedłem dosłownie, nie wiem, kilka kroków od tego psiego numerka, zobaczyłem jakiś dół wykopany. Znaczy myślałem, że to wykopany dół. Nie wiedziałem co to, ale zobaczcie. Jest jakaś, nie wiem, studnia czy od rowu melioracyjnego. Generalnie znajdujemy się w środku lasu. Więc dla mnie to jest trochę dziwny widok. Nie wiem, co o tym myśleć. Dobra, pokręcę się w tej okolicy. Zobaczymy, co wyjdzie, kurczę. Ale to pierwszy raz coś takiego widzę. Myślałem, że to jakieś po prostu zwierzę wykopało yy, ten dół. No to zobaczcie, takie coś. No nic, trzeba się pokręcić, może coś wyskoczy. No i słuchajcie, kochani. Zbliżamy się powoli do końca naszych wykopek. Już widzę tam między drzewami swój samochód. Ale jestem zmęczony, to chyba nawet słychać po głosie.
Oj, zrobiłem trochę tych gór. To i tak jeszcze na następny raz została mi jedna taka góra do obejścia. Wtedy bardziej trzymałem się lewą, tak obszedłem sobie, tam już nic nie było poza tym sreberkiem. Sobie wszedłem takie koło, koło takiej jednej góry. Została mi jeszcze jedna ta góra do obejścia, ale to myślę już na następny raz. Podsumowania chyba nie będę robił. Najwyżej, jeżeli tam uda mi się ładnie to do, doczyścić, to może jakieś fotki po prostu na koniec stawię, czy w tam gdzieś w międzyczasie tego filmiku. Zresztą widzieliście, jak to wygląda. Na pewno postaram się dodać jakieś krótkie opisy. Na pewno do tej monety może uda się jakieś dokonać, uda się dokonać identyfikacji tych dwóch medalików, może tej, tego kawałka plomby. No jeżeli uda mi się to jakoś zidentyfikować, określić mniej więcej chociaż e, jakieś dat-, datowanie tego, to na pewno się o tym dowiecie na, na filmie. O, już las coraz rzadszy. Naprawdę już jestem tak spompowany, a jeszcze nie ukrywam, że czas mnie dzisiaj goni, tak się wybrałem na... Miało być szybko, szybko, ale szybko to się nigdy nie da. A jak już człowiek się wciągnie, to ciężko przestać. Zwłaszcza po tak, że tak, zwłaszcza po tak <clears throat> super znalezisku jak to sreberko, nie no. To mi dziś zrobiło dzień. Aczkolwiek trochę rozjuszyło też nadzieję na znalezienie jeszcze czegoś. Ale no, król, z polskim królem, o ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz y, takie sreberko udało mi się znaleźć. Więc to jest no naprawdę dla mnie ogromne szczęście, zadowolenie. Kilometrówkę zrobiłem niezłą, zwłaszcza po tych, po tych górach. Dobra, nie będę przedłużał. Widzieliście, co było. Przypominam o zostawieniu suba, możecie pokazać znajomym. Ten film może komuś się spodoba, moja twórczość. Chciałbym pozdrowić wszystkich moich znajomych, wszystkich nowych subskrybentów, wszystkich starych subskrybentów. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się pożegnać. I do następnego filmiku. Cześć!